Dziś pokażę Wam, jak samemu zrobić choinkę. Będzie świątecznie i ekologicznie.
Czy ty byłeś grzeczny w tym roku?
Lampki mamy już zamontowane, ozdoby powieszone. Nasza choinka gotowa.
Partnerem programu jest Makita Polska. Partnerem programu jest Fixly, aplikacja do zlecania usług.
Ho, ho, ho! Witam w kolejnym odcinku Murator Remontuje. Będzie to odcinek specjalny. Jesteśmy w bardzo świątecznym nastroju, dlatego też temat będzie bardzo świąteczny. Dziś pokażę Wam, jak samemu zrobić choinkę. Naszym partnerem będzie firma Makita, która udostępni nam potrzebne elektronarzędzia. Teraz przenosimy się w inne miejsce. Pamiętajcie proszę o subskrypcji naszego kanału, komentujcie i lajkujcie. W ten magiczny sposób przenieśliśmy się do specjalnie przygotowanego warsztatu. Dziś pokażę Wam, jak wykonać choinkę ze starych desek z palet. Będzie świątecznie i ekologicznie. Jakiś czas temu napisałem list do świętego Mikołaja i on zdecydował się odpowiedzieć. Mikołaju, zapraszam.
Ho, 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 ho. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry wszystkim, dzień dobry Jerzy.
Witaj, święty Mikołaju, bardzo się cieszę, że Cię widzę.
Ja również się cieszę, że cię widzę. Przyniosłem ci kilka narzędzi firmy Makita. Wiem, że będziesz robił choinkę i na pewno ci się przydadzą. Ale jeszcze przed tym zadam ci jedno pytanie. Czy ty byłeś grzeczny w tym roku?
Oczywiście, święty Mikołaju, byłem bardzo grzeczny.
Mikołaj ma wszystko spisane i przy twoim nazwisku jest jeden znak zapytania. Wiesz, o co chodzi?
Mm, domyślam się.
No właśnie, słyszałem, że ty mało spędzasz czasu ze swoimi dziećmi. To prawda?
Niestety tak jest, ogrom pracy mi na to nie pozwala.
Mam nadzieję, że w tym nadchodzącym roku będziesz spędzał dużo więcej czasu ze swoimi dziećmi. Obiecujesz to Mikołajowi?
Obiecuję Ci, święty Mikołaju.
Cieszę się bardzo. A ja teraz jeszcze mam dla ciebie inne elektronarzędzia firmy Makita. Do zrobienia choinki przekazuję ci wiertarko-wkrętarkę. Proszę bardzo. Mam dla ciebie też szlifierkę mimośrodową. Proszę bardzo. Na pewno do wycięcia kształtu przyda ci się pilarka tarczowa. Proszę bardzo.
No i myślę, że też się przyda wyżynarka. Jesteś uzbrojony, Jerzy.
Super, wspaniałe te narzędzia. A powiedz mi, co z akumulatorami?
A, oczywiście, wszystkie te narzędzia obsługiwane są przez jeden akumulator. Proszę bardzo. Mam nadzieję, że nie będziesz miał żadnych wątpliwości. Uciekam do innych dzieci. Do zobaczenia, Jerzy.
Do zobaczenia, święty Mikołaju. Bardzo dziękuję za prezenty. Teraz Wam opowiem, jak nasza choinka będzie wyglądała. Będzie to choinka płaska, na solidnej podstawie. Będzie można ją postawić przy ścianie, żeby nie zajmowała za dużo miejsca. Do naszej choinki będą potrzebne następujące materiały. Będą to deski ze starych palet. Przyda się również kawałek belki jako solidna podstawa i jedna dłuższa deska o długości metr pięćdziesiąt, która będzie stanowiła pień naszej choinki. Do ozdobienia użyjemy ozdób choinkowych oraz lampek. Przechodzimy do dzieła. Chcemy, żeby nasze deski wyglądały na starsze, dlatego pomalujemy je dwuetapowo. W pierwszej kolejności pomalujemy je impregnatem penetrującym w kolorze ciemnego brązu. Następnie wykonamy strukturyzację za pomocą wiertarko-wkrętarki i szczotki drucianej, a na koniec pomalujemy je impregnatem kryjącym w kolorze białym. Nasze deski już pomalowane i wysuszone. Teraz przystąpimy do strukturyzacji, czyli szczotkowania drewna. Pamiętajcie, że do prac z elektronarzędziami potrzebne są okulary ochronne i rękawice. Użyjemy szczotki drucianej montowanej na wkrętarko-wiertarkę. Pamiętajcie, dobrze ją dokręcić, żeby nie było luzu. Następnie montujemy akumulator. Deski już mamy wyszczotkowane i przygotowane do wstępnego montażu. Finalne malowanie przeprowadzimy dopiero jak cała nasza konstrukcja będzie gotowa. Teraz zajmiemy się montażem desek do naszego pnia. Teraz musimy rozłożyć nasze deski na stole pomalowaną stroną w jego kierunku, tak żeby z tyłu móc przykręcić nasz pień. Deska, która będzie nam służyła za pień, ma w tej chwili metr osiemdziesiąt. Musimy ją przyciąć na sto pięćdziesiąt centymetrów.
Nasz pień już przycięty. Teraz pora przykręcić go do konstrukcji naszej choinki. Żeby zrobić to dokładnie, trzeba to rozmierzyć. Zacznijmy od tego, że nasze deski mają sto dwadzieścia centymetrów szerokości. Połowa jest więc na sześćdziesięciu. Nasz pień ma szerokość osiem przecinek sześć centymetra, czyli jego połowa to cztery i trzy. Czyli teraz od sześćdziesięciu musimy odjąć cztery przecinek trzy. Wychodzi nam pięćdziesiąt pięć i siedem. I taką odległość należy zaznaczyć od krawędzi deski. To samo robimy z drugiej strony. Teraz deskę dokładamy zewnętrzną krawędzią do odznaczonych wcześniej punktów. Pamiętajcie, żeby nasz pień był mniej więcej na połowie wysokości ostatniej deski. Teraz zabieramy się za skręcanie naszej konstrukcji. Pamiętajcie dać dwa wkręty na każdą deskę, żeby się po prostu dobrze trzymały. Warto jest też sobie ponawiercać otwory w naszym pniu, żeby nam nie pękał podczas wkręcania wkrętów. Dobrze jest przykręcać po przekątnej, żeby deski nam się nie ruszały po zmontowaniu. Nasza choinka już skręcona. Teraz najważniejsza część, wycięcie kształtu choinki. Musimy to całe obrócić na drugą stronę. Choinkę mamy obróconą. Teraz musimy znaleźć środek na szczycie naszej choinki. Jest to dokładnie sześćdziesiąt centymetrów, jak oznaczaliśmy wcześniej. Pamiętajcie, żeby zostawić sobie czubek o szerokości dwóch centymetrów i odznaczcie w ten sposób, żeby sam czubek naszej choinki podczas cięcia nie odpadł. Teraz musimy zająć się dolną deską naszej choinki. Musimy wyznaczyć środek i od środka oznaczyć dwie równe odległości. W naszym przypadku będzie to czterdzieści trzy centymetry, w waszym może być to dowolna odległość. Wszystko zależy od tego, jakiej szerokości chcecie choinkę osiągnąć. Teraz musimy narysować linię. Przyłóżcie ją do odznaczonych punktów. My do tego wykorzystamy listwę. Wy w domu możecie mieć długą poziomicę bądź też inną deskę.
Kontur choinki odrysowany, czas się wziąć za wycinanie. W trakcie wykonywania naszych prac wystąpił mały problem. Już chcieliśmy przecinać naszą choinkę, ale wyszło, że nasze deski są porozsychane i nierówne. W celu ich ustabilizowania wykonaliśmy dwie listwy z deski paletowej i przykręcamy je z tyłu, żeby ją usztywnić i ustabilizować. Wy możecie kupić gotowe listewki. Zabieramy się do dzieła. Nasza choinka skręcona i usztywniona, gotowa do cięcia. Do tego posłuży nam pilarka tarczowa i wspomoże nas odkurzacz, żeby nie robić bałaganu. Do dzieła! Nasza choinka już wycięta. Teraz wszystkie krawędzie wyrównamy i wygładzimy szlifierką mimośrodową. Zakończyliśmy szlifowanie. Teraz bierzemy się za drugie malowanie, ale to nie będzie takie zwykłe malowanie. Zaraz pokażę Wam, jak to wykonać. Do malowania będzie nam potrzebny impregnat biały kryjący, pędzel oraz gąbka do mycia naczyń. Impregnat nakładajcie od środka na zewnątrz. Weźcie od razu gąbkę i wcierajcie. Chcemy uzyskać efekt lekkiej mgły, tak żeby kolor drewna był widoczny. Tego impregnatu naprawdę nie trzeba dużo. Chodzi jedynie o zabielenie powierzchni. Nasza choinka jest już prawie gotowa. Teraz należy ją przyozdobić. Do ozdobienia choinki możecie użyć różnych ozdób. My kupiliśmy takie, które są płaskie i dobrze się do niej przykleją. Użyjemy do tego kleju na gorąco. Pamiętajcie, rozłóżcie sobie wszystkie ozdoby na całej choince, zaplanujcie ich ułożenie, a następnie po prostu je podnoście i przyklejajcie. Ozdoby mamy już przyklejone, teraz zajmiemy się iluminacją naszej choinki. Lampki trzeba rozłożyć równo, zaplanować otwory, wywiercić je od tej strony zewnętrznej, a następnie przełożyć od drugiej strony, żeby nie było widać przewodu. W kilku miejscach, gdzie kabel jest luźny, przykleimy go klejem na gorąco.
Lampki mamy już zamontowane, ozdoby powieszone. Nasza choinka gotowa. Prawie. Jeszcze trzeba zamontować podstawę. Mamy tu kawałek belki konstrukcyjnej, która posłuży nam za podstawę naszej choinki. Pamiętajcie, żeby to było dość ciężkie i duże, żeby utrzymało w pionie naszą choinkę. Musimy zaznaczyć sobie środek naszej podstawy. W naszym przypadku jest to dwadzieścia trzy i pół centymetra. To samo musimy zrobić z pniem naszego drzewa. Wiercimy otwory pod montaż podstawy. Pamiętajcie użyć odpowiedniej długości wkrętów. Nasza choinka już gotowa. Wyszła piękna. Wy też zadbajcie o ładne drzewko w waszym domu. Niech te święta będą spokojne, radosne i szczęśliwe, a prezenty obfite. Życzę Wam wszystkiego najlepszego, zdrowych, wesołych i pogodnych świąt Bożego Narodzenia. Dziękujemy za współpracę firmie Makita. Zapraszam do subskrypcji i polubienia naszego kanału. Koniecznie zostawcie komentarze i powiedzcie, czy podoba Wam się nasza choinka. To wszystko. Dziękuję za uwagę. Jerzy Pawlicki.